To, co mam, to radość najpiękniejszych lat. To, co mam, to serce, które jeszcze na wszystko stać. To, co mam, to młodość, której nie potrafię kryć. To wiara, że naprawdę umiem żyć. Umiem żyć.
Spektakl nazywa się Eviva L'Arte i to jest głównym jego tematem. Eviva L'Arte to hasło młodopolskie z dwudziestego wieku, oznacza niech żyje sztuka. No i tego dotyczyło. Chcieliśmy przedstawić po prostu to, co nam w duszy gra, całą tę sztukę. Sztuka dla samej sztuki. No jak się podoba, no jest no bardzo fajnie. Organizacja była bardzo solidna. Mieliśmy próby przez cały tydzień, takie już w H D K-u, a wcześniej jeszcze na sucho w szkole. Bez problemu wszystko przechodziło. Dobrze się bawiliśmy. Jeżeli chcecie, możecie zobaczyć na naszym profilu Dreszhuk na YouTube, jak wyglądały te przygotowania w stylu making-ofy czy zapowiedzi. No było śmiesznie, było zabawnie, no ale dzisiaj skupieni i zapracowani, no przystąpiliśmy do tego spektaklu. Mam nadzieję, że się będzie podobało.
Od ilu lat trwają takie
szesnaście. To znaczy rok była przerwa, kiedy był remont w H D K, czyli praktycznie od siedemnastego roku.
I jak zmieniało się na przestrzeni lat takie
Mm, Przez poprzednie lata praktycznie to było podobnie, dlatego że to było jak gdyby podsumowanie całorocznej pracy szkoły na prezentacjach. Głównie było tak, że w poprzednich latach prezentowała, prezentowali się uczniowie klas trzecich, już młodzież odchodząca. Pokazywała swój talent, jak gdyby tak podsumowanie. Natomiast w tym roku pomysłodawczynią takiej formy tych prezentacji jest pani Karolina Sowińska, nauczyciel języka polskiego.
I jak długo uczniowie się przygotowują?
Mm, proszę panią, to już było gdzieś od jesieni, jak tylko co roku y, nauczyciele dzielą się, kto będzie odpowiadał za jaką imprezę i grupki trzy, trzy panie są odpowiedzialne, głównie trzy panie za prezentację. To jest pani Karolina Sowińska, pani Iwona Jakubczak, pani Małgorzata Krasowska i ta od jesieni robi się pomysł.
Napisaliśmy utwór finałowy, tytułowy tego spektaklu Eviva L'Arte.
Z gościnnym udziałem Agnieszki Kotek. Utwór ten pojawi się też na naszej płycie, która będzie miała najprawdopodobniej premierę dwudziestego pierwszego maja. Zapraszamy przy okazji.
Dokładnie tak.
<laughs> I co? No i wystąpimy w finale. Nie, mieliśmy jeszcze występować mm, wcześniej, tuż przed finałem, jednak nasz gitarzysta
Niestety nasz gitarzysta dostał w twarz i, i się rozcięło wszystko.
Nasz gitarzysta dostał w twarz, no i rozciął łuk brwiowy, pojechał do szpitala.
Niestety.
<laughs> I tak, tak się skończyło.
Tak się, tak, tak się dzisiaj kończy nasz występ, tylko finałem. Myślę, że będzie spoko, bo jeszcze jesteśmy przed właściwie. I tak to wygląda.
Witamy Państwa. <laughs> Znajdujemy się na korytarzu Chełmskiego, Chełmskiego Domu Kultury. I właśnie zeszliśmy ze sceny. Jesteśmy na gorąco. Graliśmy kabaret. Był śmieszny, ludzie się śmieli, więc...
Czyli jest sukces.
I tak.
Podobno ktoś się śmiał, jest sukces.
Ja nie słyszałam. I... <laughs> Zagraliśmy kabaret o ludziach e, młodych. E,
Poszukujących swojej drogi w życiu artystycznej.
Dokładnie.